Siemaneczko mordeczki, dzisiaj na tapecie mam Audi A3 8V. Pierwsze, w sumie jedno z pierwszych 8V, bo to 2012 rocznik jest. Mamy silnik 2.0 TDI i mamy tutaj kod silnika, czyli mamy tu silnik CRBC. Auto jest pospinane, pospinałem na hamowni, teraz będziemy właśnie mierzyć, będę mierzyć moc seryjną, zrobimy logi, zobaczymy, czy jest sprawne. Jak będzie sprawne, to będziemy robić modyfikacje, logować pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej.